Dzień dobry, moi drodzy, z tej strony Nali, ze mną jest dzisiaj Czoko.
Dzień dobry.
I będziemy sobie dzisiaj grać w rysowanie. Jako że wiecie, Czoklet jest po prostu mistrzem rysowania, to stwierdził, że och, ja nie będę tutaj pokazywał swojej idealnej...
Tak, z, z, ze mną byśmy tylko od razu wygrali, więc dam, dam gorszym się troszeczkę e, e, tutaj wykazać i tak dalej.
Tak, dokładnie.
E,
Absolutnie, moi drodzy, więc dzisiaj ogólnie będziemy sobie rysować na czas. Mam nadzieję, że nie będę beznadziejna, chociaż wszyscy wiedzą, jak prawdopodobnie to wyjdzie. Jeżeli trzymacie za mnie kciuki, to koniecznie dajcie łapkę w górę. Ja teraz czuję, że ktoś dał kciuka w górę i już od razu moje palce są um, o wiele bardziej tutaj usportowione. I oczywiście subskrypcja, jeżeli jeszcze nie subskrybujecie tego kanału, ja bardzo serdecznie zapraszam. I moi drodzy, mamy narysować jedną z tych rzeczy na polu poniżej. Jest to uśmiechnięta buźka, buźka, przepraszam, albo skarpetka.
lub skarpetka.
Oczywiście, że uśmiechnięta buźka.
Czyli e, no to nie wybierasz, tylko rysujesz.
A, dobra. Eee, e, e, e.
E,
No proszę bardzo, to nie jest ciastko. E, ale co? Rysuj dalej? Ale...
no uśmiechniętą buźkę musisz narysować.
No przecież to jest bardzo uśmiech... O, udało się, hej. No w takim razie widzisz, sukces. Absolutnie, całkowicie. Ja już wiem, że ja jestem najlepszym tutaj rysownikiem.
Masz teraz przeciwników.
E, pizza bazgroły. E, pizza. Eee, nie, to nie jest kanapka.
E, pizza, proszę bardzo. No i jest jak pizza, jak nic.
No słuchajcie, hej, to dzięki temu, że już stali łapkę w górę.
E, zygzak.
E, klucz.
Z, zygzak. Klucz?
Tak.
E, Okej.
Klucz!
<laughs>
<laughs> Ale super! Dobra, patelnia. Słuchajcie, dawno się chyba tak...
To wygląda jak łyżka.
Cicho!
To wygląda jak...
O, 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 o.
E, e, to, nie, nie, nie. To powinnaś mieć, powinnaś mieć miskę z rączką. E,
Dobra, jeża. Nie, teraz już nie mogę z tego zrobić.
wyczyść, wyczyść. Możesz kliknąć wyczyść.
O, dobra. Dobra. A...
To ma być misk, miska.
No cicho.
Misk, mi, nie, bez, bez niczego w środku, tylko miskę.
<laughs> Bo nie mogę.
Że z głębi dodaj.
O. Przepraszam bardzo. Ty, czy ty, czy ty rysujesz, czy ja? Mogłeś się zgłosić na ochotnika.
Proszę bardzo. Proszę bardzo, profesjonalistko, proszę, proszę działać. Pro, proszę, proszę działać.
Mogłeś się zgłosić na ochotnika, dlatego, że nie chciałeś, że nie chciałeś, to w takim razie ja będę to wszystko robić.
Proszę działać.
O mój Boże, my sobie teraz pakiety słów wybieramy. Ojejku, proszę, żeby to było coś dobrego. Moi drodzy, hej, jeżeli ktoś się nie da łapki w górę, to jest bardzo, bardzo istotne, ponieważ wydaje mi się, że może być dla mnie coraz gorzej.
Twarze? W sensie, że oko, nos i tak dalej, takie rzeczy będą.
Może tak być. E, Okej, dobra.
E, dobra, czyli to tyle.
E, e, nie chcę ustawienia, przepraszam Państwa bardzo. Ale się stresuję, ale się stresuję. Nos albo truskawka. E, nos.
Nos.
Ale ja nie wiem, jak nos to... E,
Bardzo łatwo.
e, nos. <laughs> Ucho! Ucho potrafił... Znaczy, ucho. <laughs> Nóż albo spodenki. Spodenki!
<laughs> Jak ty się ekscytujesz?
Spodenki! Widać, to są spodenki. Jak ząb. Spodenki! Super! Dobra. Wielki mur chiński? Um, y, e,
Ciężarówka. Co, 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 co to? <laughs> Co to jest?
Co to Co to miało być?
Ktoś zgadł! Ktoś zgadł, cicho bądź!
Co to miało być?
To była ciężarówka, jak widziałeś przecież.
E, okej.
Lornetka.
E,
E, jak to czas minął? Ale przecież mi tak dobrze szło. Przecież mi tak dobrze szło, przecież to było, wszyscy widzieli, że to była ciężarówka, ktoś zgadł.
no, no, to no okej, no, skoro tak mówisz, słuchaj.
Wiecie co? Na koniec odcinka Czoklet wam pokaże, jak się rysuje, ale dopiero...
Nie, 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 nie.
Nie?
Słuchajcie, jeśli chcecie, żeby Czoklet pokazał, jak się rysuje, zostawcie łapkę w górę pod tym filmem.
O, pokażę, jak się...
Dobijmy ich dużo, to zrobimy drugi odcinek, gdzie ja będę rysował, okej?
Przepraszam bardzo, ja jestem lepsza, przecież to widać.
No widać, że oczywiście, że jesteś lepsza, no, bez, bez w ogóle żadnego wątpienia. Wygrałaś. Jakimś cudem. E,
Jestem przygotowana, jestem przygotowana. Pizza!
e, pizza, proszę bardzo.
Jak byś ziemniaka w ogóle narysował, mordo?
E, pizza. E, ej, czemu wszyscy robią pizzę po prostu takie coś?
Dobra, dobra, cicho bądź, cicho bądź.
Tak, takie koło.
Ciągnik, y, miotła, miotła.
Miotła, e, dobra, miotła, proszę bardzo. E,
No widać, że miotła.
zrób...
O, miotła, ktoś zga... Dzięki, dzięki.
Okej.
Balon, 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 balon.
Dobra. Dobra, jest. Dobra, wyszło.
No dobra, no słuchajcie, ja tak... Motyl, dobra, motyl. Eee... Słuchajcie, ja to wszystko na myszce robię. O, ktoś zgadł, ale wspaniale. Dobra, uśmiechnięta buźka.
Dobra, dobra, dobra.
No widać! No widać!
Czemu ty robisz uśmiech tam, gdzie jest nos?
Ale cicho bądź! No, przecież to jest uśmiechnięta buźka, no!
Musisz... Nie, uśmiech musi być na dole.
E, jak to truskawka?
O tu.
Czy to wygląda jak truskawka? Czy to wyglądało jak truskawka?
Tak, bo zrobiłaś, zrobiłaś te...
Nieprawda, nieprawda. Czy truskawka byłaby uśmiechnięta?
To nie był uśmiech, to był nos.
Cicho bądź! Nie!
To były pestki.
Nie, ja, ja już... O, wygrywam. <laughs> Widać po prostu, kto tutaj jest najlepszym rysownikiem w tej rodzinie, skarbie. It's okay, it's okay, it's okay. Ja, I got this, I got this. Dobra, wiewiórka, kamu kamuflaż? E, jak mam zrobić wiewiórkę? E, tylko tak...
Zrób jej ogon. Ogon wiewiórki mają duży.
Cicho. E, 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 e.
E, zobacz, taki ogon jak tam ktoś narysował. Samantha narysowała.
Migracja zwierząt!
Co?
<laughs> Ej no! E, smok?
Smok, migracja. O co chodzi z migracją zwierząt?
Migracja zwierząt! Nie! No weźcie no! No weźcie, no to wygląda jak wiewiórka! Dobra, zrobimy jeszcze grubszą wiewiórkę.
Kamuflaż, kamuflaż zrób.
Cicho, zrobimy większą wiewiórkę.
Czas ci mija.
Nie, nic mi nie mija. Przecież widzisz, że mi coś mija. Patrz, i ona ma tutaj tego. Ma tutaj orzecha.
Ogon wiewiórczy powinnaś zrobić.
Ma tutaj orzecha, widzisz? Jaka migracja? Jaka świnia! Sam jesteś świnia! My dobrze, że to będzie mi tutaj świnie mówił. Było widać, że to była wiewiórka. Było widać, że to była wiewiórka, jak nie, jak tak.
Skoro tak mówisz...
Uff. Nowe słowa, nowe słowa, nowe słowa. Dobra, dobra, dobra. Dajcie mi coś fajnego, dajcie mi coś fajnego, dajcie mi coś fajnego. I, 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 że... Mamy niebo, skarby, a nie życie w parku, ponieważ co ja mogłam na życie w parku? Co, jakieś pikniki? No dramat, no absolutnie dramat, nie?
E, w sumie.
Ale mamy coś fajniejszego. Proszę bardzo, dajcie mi coś fajnego, dajcie mi coś fajnego. E, gwiazda Kosiobródka, gwiazda.
I...
Trochę krzywa.
Przepie- przepiękna gwiazda.
Ale jak to rekin?
Doskonała.
Wy, wy ślepi jesteście?
Połącz. Połącz linię.
Kościół! Sam jesteś kościół. No widać, że gwiazda, no! No oni...
Wiesz czemu nie, wiesz czemu nie rozpoznaję? Bo jedną linią rób.
Dlaczego?
Nie, nie odrywaj... Nie, źle. Nie odrywaj...
Cicho bądź. Widzisz, że ktoś... Cicho bądź, cicho bądź, cicho bądź.
Nie, jak, jak rysujesz, nie odrywaj ręki.
Yy, księżyc, księżyc, jak, jak zrobić księżyc?
Musisz to jednym ruchem zrobić.
Yy, nie, księżyc jest bardziej taki. Taki, taki jest bardziej ładniejszy księżyc.
O.
No księ... O, dobra.
No, to było bardzo proste.
Autobus szkolny, kanapka. O, proszę bardzo. Ty już mi mówisz, co jest proste, a co nie. Zobaczymy, jak będzie w twoim odcinku. Zobaczymy, jak będzie w twoim odcinku.
Wiesz co? E, wiesz co ci powiem?
Cicho bądź. E, kanapka.
Powiem ci jedną rzecz.
<laughs> Kto wygrał? Kto wygrał? Kto wygrał? Ja, ja, to ja, to prawda? Ja wygrałam. Ja wygrałam.
Nie.
Kim był Jordan?
Słuchaj, ja ci powiem jedną rzecz. Taka moja podpowiedź. E, musisz rysować rzeczy tak, żeby były jak najbardziej rozpoznawalne. To znaczy, tak jakbyś, jakbyś znalazła kiedyś na internecie ikonkę, ikonkę kanapki, to jak wygląda ikonka kanapki? Z reguły to jest tost przekrojony, albo to jest taki kształt takiego tosta.
Słuchaj. Czy ktoś pytał? Ale kto pytał? Ale kto pytał? Kto pytał? Nikt. Będziesz miał swój odcinek, to się cicho. Ja tutaj najlepiej. Widzisz? Wszystkie wygrałam. Wszystkie challenge wygrałam. Czy ty to widziałeś? Wszystkie. O, proszę bardzo, zobaczysz, zobaczysz, patrz. Królik albo gwiazda. Oczywiście, że robimy. Nie, ja już... Yy, czekaj, może królika? Tak, zrobimy królika. Królika ja wiem, jak rysować. Yy, yy, tu ma oczka. Tu ma te, o, o, o. I ma wielkie, długie uszy. Proszę bardzo, jak nie, jak tak.
Narysowałaś kota.
Cicho bądź. Jak widać, że to jest królik?
Narysowałaś kota.
Kto, co, co, jakiś po prostu, ja nie wiem, jakiś...
Czemu Izabela rysuje cebulę? <laughs>
Gwiazda! Dobra, cicho, yy, cebula. O, ja teraz muszę narysować cebulę. Co ja taką cebulę zrobię?
A, bo Izabela rysowała cebulę, bo już była do przodu mocno.
Cicho, nie była do przodu. O, o, dobra, dobra, broda, radiowóz. Ja, co? Yy, czekaj, ja zrobię, ja zrobię, ja zrobię. Yy. <laughs> No jak to? Przecież to było widać, to jest broda.
Byłaś ostatnia.
Nie byłam ostatnia.
Byłaś ostatnia.
Nie byłam ostatnia!
Byłaś ostatnia.
Nie byłam ostatnia!
Byłaś.
Pomówienie, oszcze... Byłam ostatnia, skarbie?
Byłaś ostatnia.
Kochanie, czy ostatnia, y, ostatnia osoba miałaby nowy poziom?
Tak.
To jest nieprawda, to jest kłamstwo, pomówienie.
Mia- miałaby.
Nieprawda, ja się zbyt dobrze bawię.
Miałaby.
Odczep się, mamy nowe słowa, mamy nowe słowa.
Miałaby.
Ja jestem bardzo w takim razie ciekawa, zakręćmy to. Um, I co? I co? Domostwo. Dobra, moi drodzy, jest domostwo, jest dobrze. Gdyby był grill, mogły być te jakieś problematyczne rzeczy, no bo co, no przecież kiełbasy, kto by kiełbasy narysował, nie? Tym bardziej jakieś takie dziwne rzeczy grillowe, to kto by narysował. Ale my mamy domostwo, więc jest dobrze. Czyli, co teraz? Co teraz? Roślinka, ptak. E, roślinka. Ehe, ehe. Cicho bądźcie, deskorolka, sam jesteś deskorolka. E, O, to wygląda jak latarka. O, roślinka, kto skąd, skąd? Dobra, yy, schody, schody.
Ale wiesz, że to nikt nie zgaduje, tylko, bo, tylko sztuczna inteligencja zgaduje.
A kto pytał? Kto pytał? Dziękuję. Yy, kangur, yy, ciężarówka, ciężarówka, ja sobie swoją własną ciężarówkę. Yy.
Czemu ty robisz takiego... Co to ma być?
Cicho bądź, to jest...
Co to jest za klapek? Co to jest za sandał?
<laughs> Nieprawda! Jak już... O, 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 słońce, dobra, dobra. Nóż, kot, nóż. No i super, nie? No i lecimy, mordeczko, lecimy. I tak to z fartem, skarb. Fasolka szparagowa. Czemu jesteś fasolka szparagowa? Czy to wygląda jak fasolka szparagowa?
Troszkę. Ale gratulacje, wygrałaś.
I tak to jest. I tak to jest, jak się jest najlepszym. Co? Co?
Masz szczęście, masz szczęście, że nie miałaś, że nie masz porównania ze mną.
Boli cię?
Jakbyś zobaczyła porównanie ze mną.
Boli cię? Boli cię, że jestem taka dobra w takim razie. Okej, okej, okej. Jesteś ta, yy, yy, ta, o ząb, orzeszek. Yy, jesteś, jak to się nazywa, ta, yy, menda. Yy, yy, nie, to nie jest kapsel, to jest ząb.
Co to jest?
Yy.
Wiesz, jak wygląda ząb? Je, jeden ząb, jeden ząb.
To wygląda... Dobra, to może orzeszek. To jak orzeszek?
Na, na, w, w logu dentysty, jak wygląda ząb?
Okrąg, piłka baseballowa. Jak wygląda ząb? Yy, o tak.
Tak? I z dwoma takimi na dole... Z dwoma wystającymi...
O, o, ktoś tu... Dobra, mapa, wąsy. Czy ktoś cię pytał?
Z, ty! Ty mnie zapytałaś.
Nieprawda. Wąsy! No jak to delfin? Czy ty widzisz, to był delfin? Czy ty widzisz? Tak, wiesz co, ta sztuczna inteligencja...
Nie, bo zrobiłeś... Czemu robisz dwa różne? Zrób jeden, jeden, je, zrób jeden wąs. No.
E... E...
Nie, w złą stronę, wąsy nie są w tą stronę skierowane.
Cicho bądź! <laughs> Byłam pierwsza.
Spójrz na mojego wąsa. Nie są do góry, są w dół.
Byłam pierwsza, prawda? Byłam pierwsza, prawda? Byłam trzecia. Jak królową, którą jestem. Jak królową, którą jestem.
Wiesz co, nie, wiesz co, koniec. Ko, ko, koniec, koniec.
Nie, nie kończymy tego odcinka. Nie ma... <laughs> Ja chcę jeszcze raz! Ja chcę jeszcze... Okej, okej, ostatni raz, dobra? Ostatni raz, okej? Mamy owoce, mamy wspaniałą kategorię owoców. Zobaczysz, ja wygram. Ja będę wspaniała. Zobaczysz. Nikt mi nie powie, że moja ciężarówka to klapek, jak ktoś tak powiedział.
To był klapek.
To nie był klapek. Jak już to był żółw.
To był klapek. Co?
Dobra, dobra. Winogrono niedźwiedź, ja jestem dobra w winogronach. Wiesz, co mi dzieci mówią w szkole, jak jestem na praktykach? Jak zrobiłam im winogrono...
Te winogrona to powinny się łączyć ze sobą.
Chcesz w łeb? Nie pytałam cię o to.
Y
Jak to jeżyna? Że to wygląda jak winogrono. No weźcie, no.
czy ja wiem?
No weźcie, no. Że to wygląda jak winogrono. Eee, jak zrobić winogrono?
Y ja bym zrobił nie pojedyncze, pojedyncze kulki, tylko po prostu taki kształt. <laughs> To, to nie to wygląda jak...
Dobra, niedźwiedź. Jak wygląda niedźwiedź? O, to będzie jeszcze gorzej.
No zwierz po prostu. E, <laughs> co to jest?
Kształt. Chciałeś kształt.
Nie o to mi chodziło!
Ananas? Jak to wygląda? To nie wygląda jak ananas!
Nie o to mi chodziło!
Pomiń, pomiń. Bo to się da pomijać. To się...
Czy ja dostaję bana? Czy ja dostaję bana na tę grę?
Czy mogę ja?
Nie.
Czy mogę... Moi drodzy, daliście łapkę w górę? Jak daliście, to zost- jeśli nie daliście, to do- zostawcie, okej?
Ale ty nie chciałeś grać.
Ja, ja, pok- ja pokażę, jak się to robi, dobrze?
Nieprawda, bo ty nie chciałeś grać w tę grę.
Ja pokażę.
To ja chciałam grać w tę grę i ty powiedziałeś, że nie, bo ja nie chcę grać w tę grę, to ty sama rysuj. A teraz mówisz, że ty chcesz tam sobie. No to co to ma być?
Ja, ja pokażę, ja pokażę.
Moi drodzy, ta ciężarówka wcale nie wyglądała jak klapek, jak już to wyglądała jak żółw, albo może w gorszych em, aspektach jak radiowóz, ale na pewno nie wyglądała jak klapek.
Zostawcie łapkę w górę pod tym filmem. Moi drodzy, widzimy się w kolejnym. Cześć!